Z Ewangelii według świętego Łukasza. Było już około godziny szóstej i mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny dziewiątej. Słońce się zaćmiło i zasłona przybytku rozdarła się przez środek. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Po tych słowach wyzionął ducha. Był tam człowiek dobry i sprawiedliwy imieniem Józef, członek Wysokiej Rady. On to udał się do Piłata i poprosił o ciało Jezusa. Zdjął je z krzyża, owinął w płótno i złożył w grobie, wykutym w skale, w którym nikt jeszcze nie był pochowany. W pierwszy dzień tygodnia poszły skoro świt do grobu, niosąc przygotowane wonności. Kamień od grobu zostały odsunięty. A skoro weszły, nie znalazły ciała Pana Jezusa. Gdy wobec tego były bezradne, nagle stanęło przed nimi dwóch mężczyzn w lśniących szatach. Przestraszone pochyliły twarze ku ziemi, lecz tamci rzekli do nich: Dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tutaj. Zmartwychwstał. Tekst dzisiejszej Ewangelii jest kwintesencją osoby Jezusa i wszystkich Jego czynów. Dzisiaj słyszymy pełen sens i przesłanie, jakie daje nam Zbawiciel. Gdyby usunąć cały tekst Ewangelii, a zostawić dzisiejszą perykopę, główna myśl przewodnia nadal zostałaby zachowana. Oczywiście byłoby to kolosalną stratą dla chrześcijan, teologii i literatury. Okrutna śmierć, a potem powstanie z martwych, ostateczne zwycięstwo nad szatanem jest źródłem nadziei. Dzięki temu pohańbieniu Chrystus wziął na siebie wszystkie nasze grzechy, aby następnie zgładzić je swoją mocą i dzięki zmartwychwstaniu odkupić nas z należnej nam kary za nieposłuszeństwo Bogu. W egzultecie wyśpiewywanym w Wigilię Paschalną w kościołach słyszymy każdego roku o szczęśliwej winie, którą zgładził tak wielki Odkupiciel, a także, że tej właśnie nocy Chrystus, skruszywszy więzy śmierci, jako zwycięzca wyszedł z otchłani.
Moment śmierci Syna Człowieczego jest istotny nie tylko z duchowego aspektu. Wszakże to wydarzenie rozpoczyna zupełnie nową erę. W kalendarzu liturgicznym w Kościele katolickim to Triduum Paschalne, czyli czas męki i zmartwychwstania Jezusa, jest najważniejszym okresem liturgicznym w całym roku. Zajmuje on pierwsze miejsce w tabeli pierwszeństwa dni liturgicznych. Także w kulturze europejskiej, która przyjęła kulturę chrześcijańską, dzieje świata dzielimy na okresy przed i po narodzeniu Chrystusa. Na początku dzisiejszej Ewangelii słyszymy, że mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny dziewiątej. Słońce się zaćmiło i zasłona przybytku rozdarła się przez środek. Nawet przyroda wyraźnie zaznacza tutaj swój udział w tym boskim wydarzeniu. A symboliczne rozdarcie się zasłony świątynnej wskazuje na przełomowe otwarcie się dobrej nowiny na wszystkich ludzi. Po rozdarciu zasłony wstęp do świątyni mieli wszyscy ludzie. Żadna bariera nie ograniczała im tego. Był to symboliczny znak zakończenia się epoki Starego Testamentu, gdzie do Boga dostęp miał naród wybrany. Jednocześnie rozpoczęła się epoka Nowego Przymierza, które jest skierowane do wszystkich narodów na ziemi. Wszystko to i jeszcze wiele innych elementów wskazuje na przełomowość i wielką rangę wydarzeń opisywanych w dzisiejszej perykopie. Dzisiejsze Słowo Boże skierowane do nas można podzielić na trzy części. Pierwsza to moment śmierci Jezusa, druga to pochowanie w grobie, a trzecia część przedstawia zmartwychwstanie. Wszystkie trzy są komplementarne względem siebie. Bez dowolnej jednej z nich Ewangelia utraciłaby swoje przesłanie. Zadeklarowany ateista albo człowiek wątpiący może zatrzymać się na pierwszych dwóch częściach. Każdy potwierdzi fakt istnienia życia na ziemi, podobnie fakt istnienia śmierci. Człowiek niewierzący zatrzyma się na śmierci Jezusa. Oczywiście może mieć też wątpliwości co do jego istnienia, ale zachowało się wiele zapisków, zarówno chrześcijańskich, jak i pozachrześcijańskich, wspominających osobę, która żyła na terenie Palestyny, zgromadziła uczniów wokół siebie i zmarła na krzyżu około dwóch tysięcy lat temu. Chrześcijaństwo posiada tę przewagę, że historia Chrystusa trwa trzy dni dłużej.
Wierzymy, że Jego życiorys nie zakończył się wraz ze śmiercią krzyżową, ale że po trzech dniach zmartwychwstał, co oznajmia nam trzecia część dzisiejszego słowa. Jak już wspomnieliśmy, Ewangelia dzisiaj niesie nadzieję. Daje nam perspektywę szczęścia. W świetle dzisiejszego wspomnienia wszystkich wiernych zmarłych kreuje się przed nami wizja szczęśliwej przyszłości, która pozwala przezwyciężyć ból i rozpacz, jaka zostaje po utracie ukochanych osób.